Witam panią Dorotę Szerafin, LCP Poland. Dzień dobry, pani Doroto. Dzień dobry, bardzo proszę. Tak, bo znowu przyglądając się informacjom docierającym do rynków, to informacje na temat tego, że LCP rozpoczęło projekt, skończyło projekt, kupiło, przygotowuje następny, pojawiają się jak grzyby po dużym deszczu, po dobrym deszczu. Jak dzisiaj ta aktywność inwestycyjna u was wygląda? Bo z jednej strony rzeczywiście jesteście deweloperem, budujecie swoje projekty, ale także wiele akwizycji. Co będzie takim decydującym kierunkiem na przyszłość?
To znaczy, my podchodzimy wieloaspektowo, bo faktycznie z jednej strony w ostatnim czasie bardzo mocno rozwijamy nowe retail parki pod marką M-Park. Natomiast z drugiej strony realizujemy strategiczne akwizycje istniejących już obiektów. I takim przykładem jest chociażby niedawne nabycie retail parku w Radomiu. Ja myślę, że będziemy nadal szli dwutorowo, bo taka strategia zapewnia nam po pierwsze dosyć szybki wzrost portfela, liczbę nieruchomości, wzrost wartości tych nieruchomości, a po drugie nadal utrzymujemy kontrolę nad spójnością i jakością aktywów.
Mhm. To może, żebyśmy to wszystko mieli uporządkowane, powiedzmy, jak ten portfel wygląda na dzień 21 września 2025 roku.
Ja mogę powiedzieć, jak wygląda na dziś, czyli 25 września.
Tak, tak, tak.
W tej chwili mamy przeszło 60 parków handlowych.
Mhm.
Ostatnie otwarte w Brzezinach, Mrągowie, Ropczycach, w Szubinie. Natomiast dzisiaj, tak jak z Państwem tutaj rozmawiam, właśnie w tej chwili trwa otwarcie kolejnego naszego parku, tym razem M-Park Nowa Ruda.
Mhm.
I poprzez to, że tych otwarć mamy coraz więcej, stworzyliśmy dwa niezależne zespoły, które wymiennie uczestniczą w wydarzeniach otwarciowych.
Zanim przejdziemy do tego aspektu takiego pozytywnego, czyli kolejnych projektów i tego, jak to będzie wyglądało, to pytanie, przy tak dużym portfelu być może pojawiają się jakieś projekty, które nie do końca pasują do tego portfela. Czy wy planujecie jakieś sprzedaże? Czy to raczej wszystko są inwestycje długoterminowe?
Generalnie jesteśmy nastawieni na stały rozwój i zwiększanie portfela, ale oczywiście przyglądamy się poszczególnym projektom w ramach naszego portfela i jeśli pojawią się takie, które w dłuższej perspektywie z jakiegoś powodu przestaną odpowiadać naszej strategii, to nie wykluczamy optymalizacji albo nawet sprzedaży, bo to pozwoli się skupić z kolei na tych kluczowych inwestycjach, które realizujemy.
Rozumiem. Dobrze. Zanim przejdziecie do inwestycji, przejdziemy do inwestycji, które realizujecie, to powiedzmy może o tym, jakie warunki powinien spełniać projekt, który może być dla Was interesujący. Mówię o akwizycjach.
Lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. To było pierwsze, co usłyszałam od udziałowców podczas spotkania z nimi po dołączeniu do zespołu LCP. I to się nie zmieniło, czyli generalnie lokalizacja jest dla nas kluczowa, ale także to, w jakim stopniu dany projekt odpowiada na potrzeby lokalnej społeczności i ile wnosi wartości dodanej do danego miasta, bo generalnie celujemy w miasta średniej wielkości, które nie są do końca nasycone jeszcze ofertą handlową, a przy okazji mają dosyć duży potencjał rozwoju.
To powiedzmy konkretnie, miasta średniej wielkości, jak je definiujecie?
Tak naprawdę analizujemy nie tylko to, że miasto ma tam, nie wiem, 15, 20, 30 tysięcy mieszkańców, ale również obszary okoliczne. Czyli jakby patrzymy w szerszym spektrum.
Na catchment.
Tak, w szerszym spektrum może być nawet mniejsze miasto.
Mhm.
Mamy takie retail parki, w których miasto ma 10 tysięcy mieszkańców, natomiast okolica jest kompletnie niezagospodarowana i tam proponujemy naszą ofertę klientom.
Czy to oznacza, że M-parki nie powstają i nie będą powstawać na przykład w ramach jakichś aglomeracji miejskich na obrzeżach wielkich miast?
Tego też nie wykluczamy, bo tak jak mówię, jesteśmy bardzo mocno nastawieni na rozwój i na stałe zwiększanie portfela.
Mhm.
Więc jeżeli pojawia się ciekawy projekt, czy to jest obiekt istniejący, czy to jest dopiero grunt, na którym może powstać taki retail park, to jak najbardziej analizujemy takie lokalizacje, bardzo skrupulatnie się im przyglądamy i inwestujemy.
60 projektów dzisiaj.
Ponad, tak.
Jak Państwo przewidujecie, jak to będzie się zmieniało w czasie, w perspektywie najbliższych lat?
To znaczy naszą ambicją jest w ciągu 2 lat powiększyć wartość portfela do miliarda, 1 miliarda euro, więc to będzie no, tam mniej więcej dwukrotny wzrost tak naprawdę.
A dzisiaj to jest?
No i żeby to zrealizować, potrzebujemy gruntów, potrzebujemy gotowych projektów, także No tutaj naprawdę bardzo prężnie działamy.
Ale to w praktyce nie oznacza chyba, że to będzie 120 projektów. Pewnie będą także rozbudowy, prawda?
Znaczy,
Dobre lokalizacje kuszą, żeby wykorzystać do końca ich potencjał.
ależ oczywiście, tak. Na bieżąco analizujemy możliwości powiększania powierzchni handlowych i tam, gdzie mamy taką możliwość, czyli mamy dodatkowy grunt chociażby, czy możemy redefiniować powierzchnie wspólne na powierzchnię handlową, tam oczywiście podejmujemy takie kroki, bo to pozwoli nie tylko nam wzrastać, czy wzrastać naszym najemcom, ale również najpełniej odpowiedzieć na potrzeby naszych najemców, naszych klientów, przepraszam.
LCP jest firmą, bo jest kilka takich firm, ale wy jesteście chyba najbardziej aktywni, która konsoliduje ten rynek, jednak kupuje dosyć intensywnie. Jak pani widzi, jak wy widzicie przyszłość tego procesu konsolidacji rynku?
Znaczy, mówiąc szczerze, ten rynek pewnie będzie się stopniowo konsolidował, przy czym będzie się konsolidował czy skupiał wokół tych największych graczy z największym doświadczeniem, bo ostatecznie wygrają te projekty, które są dobrze zaprojektowane i najpełniej odpowiadają na potrzeby klientów. Na pewno zwiększy się znaczenie ekonomii skali, dążenie do efektywności energetycznej.
Ja o to już wielokrotnie tutaj pytałem, o te 2 miliony, które przed nami. Wy chcecie podwoić wartość swojego portfela, czyli to się wpisuje w zasadzie w to, co widzieliśmy. Mamy w tej chwili 3 miliony, to praktycznie drugie tyle dojdzie, tam 2 miliony, może trochę więcej. Czyli będziecie, rozumiem, taką lokomotywą ciągnącą ten rynek do przodu bardzo mocno.
Pretendujemy do tego, tak, jak najbardziej. W tym roku mamy zaplanowanych, w sumie no, część już się otworzyła, ale 15 nowych projektów, także w 25, tak.
W roku 2025.
Z tego, co patrzę na plany w 2026 i 2027, to będzie równie intensywnie albo nawet i bardziej.
To wszystko brzmi bardzo optymistycznie, no ale pewnie zawsze diabeł tkwi w szczegółach. Co z waszej perspektywy jest takim największym wyzwaniem przy nowych projektach, przy tych, które kupujecie?
To znaczy tak, Tu koleżanki dosyć dużo mówiły z Colliersa o wyzwaniach, jakie stoją przed zarządcami. Ja się mogę pod tym wszystkim podpisać. No, z mojej perspektywy to, z czym my się mierzymy, to jest kwestia przede wszystkim utrzymania kosztów serwisowych w ryzach, dlatego że to jest bardzo ważny element dla naszych najemców. Poprawienie efektywności energetycznej, kwestia rozliczania mediów, kwestia kontraktowania, więc dokładnie to, o czym była mowa w poprzedniej czy w jeszcze poprzedniej rozmowie. Natomiast myślę, że największym wyzwaniem, przed którym w tej chwili stoimy, to jest pozyskanie partnerów. My mamy oczywiście stałych, sprawdzonych partnerów, ale pozyskanie partnerów, którzy pomogą nam się dalej rozwijać. Czyli zarówno firmy, jak i osoby posiadające grunty, gotowe obiekty, na których moglibyśmy współpracować.
Mhm. Mam nadzieję, że Shopping Center Forum jest takim miejscem, gdzie właśnie takich partnerów jest szansa spotkać.
Zdecydowanie tak, bo jak rozmawiałam z kolegami z działu akwizycji, to tutaj na pewno jakieś sukcesy po Shopping Center zostały odniesione.
Mhm. Czyli wysyłamy sygnał do właścicieli dobrych działek. LCP zaprasza do współpracy.
Dokładnie tak. Jeżeli ktoś ma gotowe projekty, to również prosimy, żeby nie wahał się z nami skontaktować.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Moim rozmówcą była pani Dorota Szerafin, która odpowiada za rozwój
Dziękuję. Bardziej za zarządzanie, ale ten rozwój też bardzo mocno wspieramy, dlatego że to, co
zarządzania.